Na dzień dobry, musisz kręcić.
Ale weź.
O, już biletów zabrakło?
Będzie pokaz robienia powróseł i
Kamienia.
Kowala chyba.
kowala. A wczoraj był pająk.
<laughs> Ola będzie.
Nasze województwo.
I tędy wrócimy. Czyli idziemy tą stroną. Tu jesteśmy.
Nawigację trzeba włączać.
Idziemy.
Nie, mamy mapę.
Tu są te wiatraki.
Co tam, Ola?
Idźmy, chodźmy.
Patrz chyba na jakie kwiaty. Zaczytać. Drzewo. Wytnij to.
Dwójka.
I zwierzaki też były.
To idziemy do jedynki. Idziemy do
O, ziemniaki to trzeba wykopać.
Kuźnia z urzędowa. Dzisiaj miał tutaj jakiś pan urzędować właśnie, ale nie.
Takie, zobacz.
Bo to pod kosę, to wiesz, musi być rzadko, bo chłopaki nie uciągną.
Zobacz, jaka strzecha.
Z 18 roku.
Ola, chodź tutaj, załóż.
Oj, daj.
Ola, chodź proszę, załóż czapkę, bo słoneczko świeci.
Tata, siedzę.
Julia, jak to się mówiło? Siema z rana.
Nie, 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 nie.
Z południa.
A jak się mówiło? Julia, nie siema z rana?
Ale jest południe, nie Jano.
A no dobra. No to siema z rana i południa.
Dziewczyny.
Dziewczyny. Tutaj.
Ojej.
Mama.
Ojej. Myślałem, że to...
To było całe podwórko.
Nie? Zobacz, kiedyś całe podwórko.
Prawie John Deere by wszedł.
Tak.
Piólitek.
<laughs>
Piólitek.
Chyba ten, wiesz, kosiareczka.
Co?
Piólitek.
Jest?
Piólitek.
Wchodzi?
Ola, ty nie musiałaś się
Ale się zostawili właśnie od gromuszki.
Gdzie wy wchodzicie?
Do piwnicy. Ziemniaki na obiad będą wybierać.
Będą gotować?
Oj, widzę na koniec.
I gdzieś tu mieszkał koń i krowa. A, bo widzisz,
No tutaj to stoi Pottinger.
Ziemniaki.
Następny domek.
No jakie
Tam, tam.
No po kolei, bo już tędy nie będziemy wracać.
Taki ładny wielu.
Tu już jest z gankiem.
O, kolejna chata.
To już chyba jakiegoś bogatego.
To już jest na bogato.
What? A ja nie muszę się schylać.
Janki ale na kołowrotku robiłam, ale o, nie bardzo umiałam.
What? Gdzie ciasto robiło?
Tak, tu się wkładało mąkę, się ugniatało.
A jak to się nazywa?
A w tym się robiło masło. Z tego co pamiętam.
Robot. Zelmer.
A tam się robiło
Zobacz.
Zelmer 2000.
masło, tam.
A tam mikser.
Tak, a w ten sposób ubijało się
To się
I masło.
śmietanę, wiesz?
I masło się robiło.
Tu się śmietanę lało i trzeba było właśnie tak
Miecka. Tak.
Albo kuchenka.
ubijać.
Ale tu jest pięterko, bo i okno jest w szczycie.
Ale nie można wchodzić.
Zamieszkałem poddasze.
No.
Nie można
Ale ja nie wiem, czego pół domów białkowali, a pół nie.
No bo kiedyś tak było.
No ale czego?
Tam, gdzie była komora, nie było białkowane, a tu, gdzie były
Ale dlaczego?
To był taki design.
mieszkali, było białkowane.
Ale czego? A, i się nalewało i zwierzaki.
Nie.
Zapnij to.
Idę z tamtej. A co zjebaciek?
Co?
Co?
Żebyś tu miała?
Ma.
No to trzeba to skrócić, ale jak to było?
Już do źrebaka przyszły.
Konik ma, zobacz.
Ale kaczor.
A trzeba na drugą stronę. A tu jeszcze mamy dwa.
A tu są kurki, o.
Brama.
Tylko muszą je walić,
Jaki płot, kurde, wymyślony.
O, tu jest i kamień też ten. Fundamenty.
Garaż za mały, wóz wystaje.
O, tu już na wypasie cegła jakaś jest. O, i jak zadaszone?
No.
Ten budyneczek z tych cegiełek fajnie wygląda.
A zobacz, cegła fajnie. Każda inna.
Tutaj pani chleb chyba piecze, tak? Pachnie? Kiedyś byliśmy, to tak pachniało fajnie.
O.
Od razu człowiek głodny się robi.
Nie, to nie w tej piekła.
Kolorowo.
To nie w tej piekła.
Kolorowo. Ale nie można być.
Zobacz.
Smakuje ci to drzewo? Smakuje ci to drzewo? Ty, rogaczu. Opierdzieli akacje, no, razem z kolcami.
Tylko żebyście się nie zapomnieli.
Zwiedzania, jeszcze robią to.
O, idziemy do restauracji, bo ja to zgłodniałem.
Do restauracji zapraszam. Do dentysty.
Chyba dentysta, pamiętam.
Do dentysty idziemy?
Najpierw idziemy zjeść. To mamy restaurację.
Ale to się nie je.
Co dzisiaj podają?
Ale kiedyś było chyba...
Zarezerwowałeś stolik?
Ale fajne stoliki. Jakie drzwi? Lody nawet jest. Ej, tam jest napisane lody.
No właśnie.
Szwagier, chodź, jest Lubelska Eksport.
Ej,
Chodź.
Naszykowane to
Co ty gadasz?
tata,
zajmujemy stół.
Nagramy ogródek, tak.
zobacz, co tam pisze. Lody.
Siadamy do stołu?
Lody tam piszą.
No jest. Jest Lubelska Eksport.
O kurde.
Są lody, mama. Są lody.
No zobacz, cukierki.
Wow, cukierki.
A tu jakiś ogródek mamy.
Piwnica, mydło, widzisz, żeby sobie umyć jak się...
Floksy pachną. Cynie, lwie paszcze.
Są lody i cukierki.
Mieczyki, szparagi.
Chodźmy do obiadu.
Piwonie.
Chodźmy do obiadu.
Dalie.
Mama, głodna.
I bez. Bo tutaj wchodzą ci, co się opiekują, żeby zasadzić i zasiać i opiedzić.
Już ci zęba wyrwali.
Teraz też się puka, tak.
Tu jest dentysta.
Tam jest dentysta.
Ale aż czuć takim czymś innym.
A tu jest sklep. No sklep, zobacz, wszystko jest.
Łaskę poczekaj.
Herbaty, kawy, wody. O, też cukierki są. No.
Można siadać na to krzesło.
Ale zobaczymy tutaj. O, takie otwieraj.
Stojak. To się malowało.
Ty daj spokój, ale jaka wiertarka, ty widziałeś nogą ciach, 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 ciach.
Ciekawe, co tam jest.
Toaleta. Był taki ten guziczek.
O, okej.
Miło.
Wejdź. Było można kupić to takie państwo.
Fryzjer jest.
O właśnie. Ola do fryzjera.
Na łyso poproszę. O, i John Deere.
O, jaka wanna. Tak.
Firemany.
Tam się kierowało. No fajnie, że tu z pejzażem. Dobra.
To jedzcie, papa.
Nie! Nie, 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 nie. Nie zamykać! Nie zamykać.
O, produkcja New Balance'ów.
No, buciki może nowe idziemy zamówić.
O kurde.
Tu jest New Balance robią.
Na zamówienie.
Adidasów nie ma.
Teraz tak rzadko nie ma.
Ale Adidasów nie ma. Tu są same New Balance'y.
No bo kiedyś takie małe robili, budowali z drewna.
Ale w tamtym ogródku jakie kwiaty są.
I pachną.
Ale ogrody.
Pięknie. Dziewczyny. Nie, tu jest pozamykane, pewnie jeszcze nie zrobili. Ale całe prace.
Idziemy mapę. W którą stronę idziemy? Gdzie jesteśmy?
My jesteśmy gdzieś tu.
Tu, przy kościele.
Tu. Przyjdziemy tu.
Jesteśmy pod plebanią. Przyszliśmy dać na ślub.
I tu jest. Wielka, wielka, wielka.
Ale patrzcie jak...
Obsraj dachy.
No jak z przodu.
Piołun, o!
Paszkilowej. Paszkilowej? Paszkilowej.
Gdzie widzisz piołuna?
O tu jest.
Jaka stodoła, jaki bamber musiał być.
Ja nie lubię.
Oho.
Co nie lubisz?
Piołun kiedyś.
Ej, tam mają jest ładniejszy.
Pałki wodne w filmie. A pokrzywy jakie
Tam, tam, tam.
1913 rok. Prawosławny.
Głodna. Będę zjadła. Cześć.
Pojadłaś?
Tosiek. Ale dla przyjemności raczej nie jeździli. Może czasami do kościoła, a tak to do lasu.
To jest fajne.
I żuraw do studni, duży.
Taki bajkowy.
Ale pachną.
Kolorowo. Bajkowo.
Nie bajkowo.
Przepiękno, pachnąco. Część ekipy jest, okej.
Zobacz, dotknij.
Ale tu trochę dusnawo jest, wiecie?
No wiem.
Przynajmniej dla mnie.
Ale ładne to tu jest.
Uważaj, bo
Chodźcie. Bo idziemy tu, Ola, daj rękę.
nawet trzy. Ej, popatrz.
Pełno jest.
Nawet trzy tak i...
No to może nie ten, jakby było żniwowanie.
Kiera.
No i tutaj kobitki były rozstawione. Ale to wiesz, nic chińskiego, tylko same to co wiesz, co jest robione.
Typowy hejt moim pejzażem.
Na traktor.
I tu kończymy wycieczkę po Muzeum Wsi Lubelskiej.
No za stodoła się biegało i rysowało się.
Przejście całego obiektu nam zajęło około 4 godzin. Męcząca dzisiaj temperatura doskwierała, ale było fajnie. Jest co zjeść, gastronomia jest ok, jedzonko dobre. Także zapraszamy. Hej.
Nie.
Ja samochód.
Przyjemnie.
Spać. Ręka.
Samochód spać. A może będziesz kierować, ale tak ja pójdę spać, co? Patrz, jak Staszek siedzi sobie. O, doszliśmy.
Tata.
Bajo.